Przed chwilą byłem świadkiem śmiesznej scenki, gdzie zombiak wypłacił, wyprzedał liścia szkieletowi, po czym ten zaczął z niego strzelać z łuku. No i rzucił się na niego i creeper, i, i pająk. Tam sobie leży zombiak. Strzała i kość tylko po nim zostały. Wybudowałem sobie piętro z tego względu, że w nocy nie mogę spać, jak są tak blisko zombiaki. A nie. Mogę. Przed chwilą mi pokazywało, że nie mogę zasnąć. Na mojej działce nakociło się pełno creeperów, przez to stąd te właśnie wszystkie takie kratery, jak tam widzicie. I tu. Nie chciałem się nagrywać po prostu jak kopię w ziemi i wydobywam sobie dirta albo stone'a, bo to bez sensu by było. E, wziąłem sobie, zrobiłem właśnie wiaderko i poszedłem po wodę, żeby wypełnić tą moją fosę tutaj. Mm, ale nie udało się, bo noc mnie zastała. Jest strasznie dużo creeperów, które nie płoną po nocy. Są strasznie agresywne te creepery w ogóle. Myślałem, że creepery nie atakują same z siebie. Tylko jak je się tam gdzieś podrażni. A jednak atakują. Tu gdzieś słyszę zombiaka, czyli gdzieś się ukrył chłopak. Może wszedł mi do chatki, bo później wam pokażę, że się zamurowałem w nocy, bo waliły mi w drzwi zombiaki. Nie. Widzicie, zamurowałem sobie. Eee, a, tu jesteś. W cieniu się schowałeś, tak? No to zrobiłem sobie takie, o, e, takie, nie wiem jak to nazwać. Takie coś sobie tu wybudowałem wokół chatki, po to, żeby mi tam pająki nie przedostawały się. Hmm. Creepery są strasznie wkurzające, bo cały czas mnie atakują w najmniej odpowiednim momencie. Siedzę sobie w kopalni, dłubię sobie tam w ścianie. Nagle odwracam się, bo słyszę, że coś mnie tam tłucze. O! No, jakoś to... No słaby mam miecz z kamienia. Uj. Już myślałem, że walnie. Eee... <laughs> Słyszę sobie, że coś mnie tam za mną chodzi i nagle i opa, odwracam się i o Jezu, bum. No, pajączek pokojowo nastawiony. Czemu creepery nie mogą być jak pająki? Dlatego tym razem, żeby nie musieć schodzić znowu na dno kopalni po swoje itemy. Co ja narobiłem? Trzeba było to dirtem po prostu zasypać. Czy ja mam kilof? Mam. Dobra. Przydałoby mi się więcej skrzyń, w których będę mógł chować swoje itemy. Z tego względu, że nie chce mi się co chwilę schodzić na dno kopalni po nie. Nie wiem, co można zrobić z kości. Pewnie jest to jakiś przedmiot. E, aha, i teraz tak, tu mamy gravela, tu mamy jakiś... Nie wiem, co to jest.
Nie mam pojęcia, co to jest. Wiadro z wodą na razie mi się nie przyda. To też tu zostawmy. Drewno cenne, schody cenne, stone cenny. Sorki. Kijoszki tutaj. Właśnie, potrzebujemy węgla. Potrzebujemy zrobić więcej ee, pochodni, między innymi wokół chatki. Przydałoby mi się zrobić mm, nowe te kilof, no łopatę. O, tam na same dno już musiałem schodzić z tego względu, że no nie pykło, nie pykło. To sobie tam kopałem i nagle boom. Headshot. Nie będę was zanudzał. Kurde. No to na tyle by było, jeżeli chodzi o kopanie. Chciałem powiedzieć, nie będę was zanudzał kopaniem i sobie pójdziemy tam, hmm, przewin-, przewiniemy akcję do przodu trochę. A no nie, musimy iść drzewka. Drzewka mi wyrosły? Chyba wyrosły, nie? Chociaż nie kojarzę. Ja tu sadziłem drzewko i wyrosło. One urośnie większe, czy takie już zostanie? Tam jest jeszcze strzała. Jak się nauczę robić łuk, to... A, biegać nie mogę. A, nauczę się robić łuk, to wtedy będzie lepiej. Tam jest creeper, to nawet... Chociaż w sumie wytłukę go. Po co mi tu creeper na tej działce? No mógłbyś wybuchnąć sobie. Trzy hity? O! No nic. Kwiatuszek zasadzimy gdzieś tu. O. Siekiera w sumie, czy jest mi potrzebna siekiera? No w sumie nie mam takiego lasu, więc po co? Na razie nie będziemy robić siekiery. Zrobimy sobie później ee, tą motykę. Już wielka pora nauczyć się wytwarzać żywność, a nie tylko jeść zatrute mięso zombiaków, na którym daleko nie zajdziemy. Gra jest wciągająca na dobrą sprawę. Mógłbym przy niej siedzieć dzień i noc. Niestety, no każda zresztą survivalowa, gdzie mamy coś na zasadzie Harvest Moona, jak pamiętam początki Harvest Moona, jakie to było fajne, bo tam sobie właśnie to trzeba było coś tam robić, to ci rosło, patrzyłeś na to, oszczędza-, sprzedawałeś to, oszczędzałeś pieniążki, kupowałeś nowe i, i tak to wyglądało w Harvest Moonie. To jest nieco podobnie. Teraz tak jak się robiło te kijki. Chyba tak. Tak. Dobra, to starczy. I teraz co musimy zrobić? Musimy mieć kamień i wytworzyć sobie ze dwa kilofy.
Aha, no. E, miecz jest ok. Łopata. Jedna na tą chwilę wystarczy. Um, sio. Nie tu, tu. Tej kików to ja miałem mnóstwo. Okej. Spróbujmy zadziałać z tą rzeką. Wiem, że można zrobić tak, żeby nie musiał chodzić za każdym razem po wodę, to można sobie zrobić takie źródełko wieczne. Spróbujmy je zrobić sobie tutaj. To jest tak, że to muszę być tak. Raz, dwa, trzy. Tu będzie woda i tu będzie woda i one się będą zalewały nawzajem. Jakoś tak to było. Ale to potrzebuję... Aha, czyli tak, to muszę tu zrobić, żeby tu się przelewało w tą. Lecimy po wodę, nie mogę biec. Ale tu chyba można jeździć konno, więc zrobimy sobie siodło i będę jeździł na konikach. Nadal nie wiem, co robić z słonecznikami. Nie piszecie w komentarzach, zakładam, że też nie wiecie. I teraz tak, tutaj. O, i mam wieczne źródełko. Po co mi wieczne źródełko? Łopata. Wykopiemy sobie większą fosę, ale żeby was nie zanudzać kopaniem. I teraz tak to wygląda. Wykopałem sobie większą, poszerzyłem tą swoją fosę, pogłębiłem, wydłużyłem, poszerzyłem, zalałem, tylko w narożnikach, także widzicie, że takie wiry powstały. Ta woda nie jest równa. Zrobiło się dosyć ciemno, więc idę się schować. E, ta woda nie jest równa. Po co? Po to, żeby te stwory były spychane. Także wodę rozlewałem przy domku, nie gdzieś tutaj, tylko tu sobie klikałem. Woda się tak ładnie rozlewała. Przez co jestem teraz całkowicie bezpieczny. Dirta mam mnóstwo, więc mogę go sobie spokojnie na czas nocy tutaj usunąć. I zobaczmy, co się będzie działo tym razem.
Tutaj powinienem to oświetlić chyba, żeby mi się w nocy nie respiły żadne gówna. Tylko no nie mam tego węgla. O, już idzie pierwszy pan. No nie odpuszczą gnoje mi. Atakują mnie w tej nocy, przyłażą, ale widzisz, boi się wody cwaniaczek. A nie wszedł. O, już wyjść nie może, co jest na tyle dobre, że rano będę miał mnóstwo mięsa, mnóstwo kości, mnóstwo jakiejś tam pajęczyn. Chociaż nie, pająki nie płoną w nocy, no ale e, trzeba jeszcze wymyślić coś. Może lawę najlepiej by było mieć. Chociaż nie, w lawie spłoną te bonu-, ich, e, to, co z niej wypada. Ja bym coś przekąsił. Ze względu, że już burczy w brzuchu, to dosyć solidnie. Czy jabłko... Czy ja jabłko mogę zasadzić? Nie, nie mogę zasadzić. Jabłko mogę tylko zjeść. Eee, to jabłko w ogóle mi nic nie dało. Musimy zjeść niestety, ale... Eee, mięso. Zatrute. Zobaczymy. Ej. I już jestem zatruty. Niedługo zmienię się w zombiaka. To jakiś szybszy jestem jakby. He. A mogę biec? Wow, zobacz, jaki jestem szybki. W moją pułapkę złapał się tylko jeden typek. Pewnie dlatego, że nie jestem w tym domku. Dobra, idziemy spać. No i teraz słyszę, że płonie. Tam kości płonie, ty płoniesz sobie tutaj. Płoń, płoń, cwaniaku. Woda amortyzuje też, amortyzuje też upadek. Punkty doświadczenia idą w górę. Nie wiem po co. Pewnie kiedyś się dowiem. Tam jest dużo drzewek. Ale nie, ja potrzebuję węgiel, nie drzewka. Teraz tak, iść do kopalni czy nie iść do kopalni? No to jest pytanie. Potrzebujemy węgiel, więcej węgla. W kopalni, w kopalni na pewno mi creeper jakiś zostanie. Czekaj, bo to jest coś fajnego. Spadnij na mnie. Dobrze. Co to było? Upadek po prostu chyba z wysoka, tak?
A chodźmy tutaj, zobaczmy, co tu się dzieje. Ja ogólnie potrzebuję węgla. Nigdzie go tu nie widzę. Słyszę pająka, ale pająki nie są agresywne. Nie ma węgla. Jest ten problem, że nigdzie nie ma węgla na horyzoncie. Ja sobie będę przemierzał teraz tą kopalnię. No w sumie mogę trochę pokomentować. I teraz nagle pustka w głowie, co tu powiedzieć, nie? Żeby nie było nudno. Co to było? Co to tu jest? Tam jest ciemno, ale ja coś widzę, nie wiem, wy pewnie nic nie widzicie. Coś się sypie tutaj, jakiś kurz mi się. Ale tam nigdzie węgla nie widzę. No ale bez pochodni jak ja to mam wejść? O, nietoperz, jaki słodki. Um, my mieliśmy iść niżej. No to kopiemy. O ja, tutaj teraz ten gravel będzie mi się rozsypywał, nie? Eee. Dobra, zrobimy w takim razie sobie takie prowizoryczne schodki. Okay. O, jest węgiel, dobrze. O, dużo go. Za gravelem. Pięknie. Tego właśnie było mi trzeba. Dobra. To sobie nakopiemy teraz. Zrobimy sobie pochodnie. Nie wiem, czy już teraz mogę skrafcić sobie pochodnie? Jeżeli mam patyki, to mogę, nie? Co, to cały węgiel? A nie, tu jeszcze, zobacz. Jest tam jeszcze węgiel? Chyba już nie ma. I teraz tutaj się wychodziło, nie? Grzybki. Na razie ich nie ruszam, bo nie wiem, co z nimi zrobić, jak je potem rozmnażyć. No i muszę się cofnąć po kijki. Dobra, zrobimy. Zrobiliśmy sobie pochodnie i wracamy do kopalni. No momento, senior. No, tu sobie jest to moje zejście takie. Idziemy tam eksplorować. I teraz tak. O, tu coś mi się sypie, żeby mi się to nie przysypało mnie. Boję się.
O, nietoperz się śpi, jak słodko. E, po co ja tu wchodzę? Głównie po węgiel i po żelazo, stal, rudę żelazo. Rudę czegoś tam. Czy to jest glina na cegły? Jest i węgiel. Pięknie. Bierzemy go od razu. Węgiel mi jest potrzebny, żeby napalić w piecu. Jak nie napalę w piecu, to nie będę mógł wykuć, przetopić sobie tam stali. O, ale trafiłem. Pięknie mi się trafiło. Nie będę mógł sobie tam wykuć stali, mieczy lepszych, zbroi. Przecież nie mogę mieszkać w kamienno... A, w kamienno... Zabrakło mi słowa. Tak naprawdę to jeszcze śpię. Jest szósta rano. Zamiast się szykować do roboty, to ja sobie gram w Minecrafta. I tu mamy ślepy zaułek. To pochodnie bierzemy, nie? Można? No, można. Nie będziemy się bawić w ślepe zaułki. Nie chce mi się eksplorować tego jakoś specjalnie dalej. Tutaj mamy żelazo, stal, nie wiem jak to się nazywa fachowo. Myślałem, że się tam gdzieś tam ten... Dobra, czyli co? Tutaj też jest ślepy zaułek, możemy to zabrać. Nie będziemy tu już wchodzić, eksplorować tego kąta. Tam widzę, mamy e, węgiel. Chwila. Eee, jak oznaczyć sobie, skąd ja przyszedłem w ogóle? Tam jest wyjście jakieś. Chyba. No, tu jest wyjście. Dobra, to jeszcze wrócimy do tego miejsca w kopalni. Ja już widzę, że noc mnie chyba zastała. Także szybciutko. O kurwa! <laughs> Ja tak patrzę, co tu się świeci, nie? W ogóle dlaczego tu jest ciemno? Co tak się świeci, nie? Wchodzę, patrzę, jeb! Ale się zesrałem. <laughs> O kurde. O ja. Cały czas. I to jest właśnie fajne w Minecrafcie, że cały czas coś odkrywam tutaj. O ja. Prawie mnie zabił w ogóle, ale miałem szczęście. dwa H P. Dobra. Jeszcze jest dzień, także tym przykrym akcentem kończymy ten odcinek. Dziękuję wam wszystkim. Zapraszam do oglądania kolejnych. Pa!